Cześć! Pytaliście mnie na Discordzie, jak zrobić na czas nową egzotyczną misję przepowiednia na wyższym poziomie. Sprawia Wam problemy czasowe, bez znaczenia czy w drużynie, czy w solo, również w wersji normalnej, zostawiając mało czasu na bossa, czyli jak przejść tę misję najefektywniej. Postanowiłam, że pokażę jednak, jak to zrobić na przykładzie drużyny wideo z całego przejścia, gdyż błędy drużyny i moje są mi znane. Misję tą z poziomem tysiąc trzysta przeszłam w pięć minut w zapasie z graczami, które kierują się moim schematem na wyższym poziomie.
Straż przednia pojmuje wagę twoich poświęceń. Musimy przechwycić wszelkie informacje i wyniki związane z ciemnością.
W tym filmiku pokażę, jak to wygląda z błędami, a i tak
Witajcie na Glykonie, strażnicy.
Liczyłem, że porozumiemy o najwierszy.
zdążycie. Jeśli chodzi o solo, ten sam schemat proponuję zastosować tylko z potężniejszą bronią na koniec bossa.
To statek kombinatu. Nie stopnę, dopóki Kalus jest wolny.
W klasycznej wersji przeszłam na spokojnie z ośmioma minutami
Co znalazłaś, gdy nas nie było?
Ukryte zapisy na komputerze statku od zaginionego strażnika.
na jego zabicie w wersji solo. Główną podstawą jest tutaj znajomość drogi i tu zapraszam do mojego poradnika z klasycznym przejściem, link poniżej.
Właśnie trwa dekodowanie.
Zaczynamy od skoków. Głównym problemem drużyny jest zgubienie się. Nie ma tutaj radaru i pomimo, że tą misję przechodziliśmy x razy, ten problem dalej się powtarza. Dlatego w grupie trzyosobowej jedna osoba wykonuje część partii solo. To wystarczający czas, by nasza drużyna w tyle dotarła do nas na czas.
Nadaję pierwszą odkodowaną wiadomość.
Jako główną broń używam tutaj skarbnicy.
Widzę, jak
Ze względu na obrażenia obszarowe.
śmieje się chodzisz
Postać mam ustawioną tak, by cios kończący dawał mi do niego amunicję.
Kolejna próba. Może uda nam się wydostać stamtąd, zanim nas zauważy.
Automatu do rozbijania szybko żarówek i grzybków i wyrzutnie rakiet.
Znam strażników, to warto było o tym opowiedzieć.
A dziś biegnę na mocy elektryczności ze względu na granaty, które robią większe zamieszanie. Po przejściu platform nie czekam już na drużynę, tylko powoli wykonuję kroki. Rozbijam kratki i biegnę do następnej areny. Aktywuję wajchę i czekam przy grzybkach na drużynę. By nie tracić czasu na odnowienie grzybów, drugi gracz nie zostawia gracza trzeciego, widzą się wzajemnie.
Czy dekodery mają jakieś informacje o koronie?
Amson opisała procesję, która przeniosła koronę roju z Lewiatana na Glykona. Przez to ciemność wdarła się do umysłów skardzonych.
Nie ciemność. Istota.
Te dwa byty się przeplatają. Co za różnica?
Ta różnica pokazuje, że mamy jedynie pobieżne pojęcie o ciemności.
Po przejściu kolejnych platform zajmuję się traszem, by dobiec do wajchy na końcu.
Jak myślisz, kto to? Korona? Istota?
W tym momencie z całą drużyną rozbijamy grzybki, by przejść przez barierę. To ważne, by grzybki aktywować zawsze razem. Po przejściu niej zawsze staję na tej skrzyni i skarbnicą kieruję dwa pociski w prawo i w lewo, a resztę maszkar dobijam automatem. Często gracze biegną na wprost na nie, co zabiera czas na ich odrodzenie. Rozbijamy grzybki i skaczemy na drugą stronę, rozbijając żarówkę. Po zejściu ponownie używam skarbnicy na wprost i bliżej nas i koniecznie cofam się, a resztę maszkar ponownie traktuję z automatu. I teraz podstawowy błąd drużyny. Tak się dzieje, gdy nie jest się pewnym kolejności. Moja drużyna powinna zostać na dole przy żarówce, a dokładnie tylko jedna osoba z niej. Daje to czterdzieści pięć sekund przewagi przy kratkach. Aktywuję więc wajchę, biegnę do drugiej, by aktywować kolejną wajchę i w tym momencie jedna osoba z drużyny powinna już niszczyć żarówkę. Jednak jak widzicie na filmiku, podążają za mną. W tym momencie mogliby już aktywować wajchę na końcu sali ze ścianami, a ja zajęłabym się przodem kratek z żarówkami zaraz po zjechaniu do tego pomieszczenia, czyli jest to kolejna minuta. W sumie straciliśmy jeszcze jedną minutę, ponieważ nie zdążyliśmy z jedną kratką, a Dino zginął. W trakcie aktywacji już strzelam skarbnicą na przywitanie maszkar i uwaga, nie zajmujemy się nimi, pozostajemy cały czas w powietrzu.
Widząc, że nie udało się rozbić kratek, wracam do wejścia i skaczę w górę, by uniknąć zgniecenia przez ścianę.
Strażnik poległ.
Ponownie szukamy kratek. Jak widzicie, Dino, który umarł, ponownie zjeżdża do sali i trafia wprost na jedną kratkę, o czym mówiłam wcześniej. Gdyby to on zniszczył żarówkę jako ostatni i do nas dotarł do sali, to zjeżdżając trafiłby bezpośrednio na żarówki na przodzie sali, a my po aktywowaniu wajchy już rozbijalibyśmy tył sali. To pomieszczenie sprawnie można zrobić w trzydzieści sekund. Na całości bezbłędnie możemy zyskać w samej sali aż trzy minuty. Dochodzimy do pierwszej sali z traszem. W miejscu, gdzie pojawia się trash, używam skarbnicy. Jeśli zabraknie mi do niej amunicji, używam ciosu kończącego, by wypadła zielona amunicja, co mówiłam na początku. Staram się cały czas zostawać w tyle, koło mostu, gdzie można schować się niżej w, rali nadcho- w razie nadchodzącej fali traszu. W tej sali nie używamy pełnej mocy, przyda się ona za chwilkę. Po wyczyszczeniu pierwszej sali biegniemy do drugiej.
Tu również chowanie się za pierwszymi skrzyniami jest niezbyt dobre, nawet również w solo. Najlepszym rozwiązaniem jest pozostanie cały czas na widocznym moście. Skacząc na niego, używamy skarbnicy po prawej i lewej stronie pod mostem, stawiamy leczenie i pozbywamy się traszu z mostu. Uważamy, by w pierwszej fali i w trzeciej na most skaczą mopki, a od wejścia z prawej i lewej strony biegną maszkary, na co zwracam uwagę, jeśli stoicie po prawej stronie mostu. Lepiej stać po lewej stronie, a biegnące maszkary zobaczycie i zdążycie zareagować, podskoczyć, zastrzelić. W solo w tym miejscu rzucam na wejście skarbnicą i w razie wielkiego tłoku potworków wracam na początek planszy za skrzynię, ale tylko na chwilę, by odnowić życie, jeżeli jest taka potrzeba. Z tego miejsca skupiamy się na zabiciu abominacji za pomocą rakiet i skarbnicy i naszej głównej mocy. Stojąc na moście, tak jesteśmy tak naprawdę bezpośrednio nad nimi, więc możemy strzelać za pomocą skarbnicy czy naszego powera. Jak widzicie, Dino i P S skupili się na pojawiających się maszkarach, co daje czterdzieści sekund zabiciu abominacji, które mogą nas jeszcze zabić. Efektowniej byłoby po prostu wrócenie do mojego miejsca, gdzie stoję i strzelenie pociskiem ze skarbnicy. Po zabiciu abominacji skupiamy się na pozostałym traszu na dole, używając skarbnicy i unikając ich trafienia poprzez doskakiwanie poziom wyżej na most.
Kaja Kalus pewnie zbiegł.
Po przejściu skaczemy po platformach, a następnie bezpośrednio na czołg i na platformę wyżej.
Amsos twierdzi, imperator Kalus opuścił nas. Jego cień rośnie. Legioniści szepcą, scalił się z ciemnością, jest martwy. Walczy, by nas ocalić. Płonne nadzieje. Imperator przepadł. Nikt nie wie gdzie. Obyśmy doczekali jego powrotu.
Nie, to podstęp. Ukrywa się.
W kolejnym pomieszczeniu całą drużyną strzelamy w grzybki i biegniemy ku kolejnej barierze.
Gdy nie możesz go opuścić.
W pomieszczeniu z wajchą najlepiej jeśli staniemy na pnączach i z wysokości za pomocą skarbnicy i automatu pozbędziemy się maszkar. Tu ponownie niech jedna osoba zajmie się wajchą, rozbije żarówkę i skoczy do góry, by otworzyć dwie kolejne wajchy. W tym czasie drużyna czeka już koło grzybków. W kolejnej sali bezpośrednio strzelamy skarbnicą koło skrzyni i czekamy sekundę, aż maszkary dobiegną w to miejsce. W innym wypadku, tak jak P S zginie od wybuchu, a następnie zajmujemy się górą. Stawiamy leczenie na wszelki wypadek, aktywujemy wajchę, biegniemy na dół, pozbyć się czołgu i rozbić żarówkę. Razem bierzemy grzybki i biegniemy w barierę na końcu sali. W kolejnym pomieszczeniu, gdzie również możemy stracić do dwóch minut niepotrzebnie, jako pierwsze rozbijamy wszystkie drzwi wokół, wiedząc gdzie są grzybki, i kierujemy się na wprost i w lewo i czyścimy maszkary. Po wyczyszczeniu drogi z potworków dopiero wracamy do grzybków. W innym wypadku istnieje sto procent szans, że ktoś biegnąc zginie na maszkarze lub się zgubi, co daje dwie minuty na minusie, a kolejno po przejściu ostatni gracz musi czekać na ponownie możliwość rozbicia grzybków.
W następnym pomieszczeniu ponownie pozbywamy się maszkar i tu częsty błąd, który mi się zdarza. Na ogry zawsze używam rakiety. I bardzo często podczas tego manewru ktoś pojawia mi się na wprost i z tego powodu ginę, uderzając rakietą w tą osobę. Ponieważ mam najsłabszą obronę w drużynie, logicznie trzymam się bardziej z tyłu, więc najlepiej byłoby albo podejść maksymalnie do przodu przed drużynę i użyć rakiety, jednak wtedy mogę również zginąć, jeśli zależy Wam na triumfie przejścia bez umierania, co nie jest aż takie trudne, więc lepiej pozostać w tyle drużyny.
Kolejny odkodowany
To nieme powtarzanie pancerzu Acheronu.
Aktywujemy wajchę, biegniemy do bariery.
Prosto w głębiny. Glaj jest w kiepskim stanie, po kraksie. Spustoszony, jak ja. Cała załoga kotłuje mi się w głowie. Myślą za mnie. Skarceni. To, czym byli, czym się teraz stali.
W kolejnym etapie również możemy stracić aż do czterech i pół minuty.
Cel musiał się otworzyć. Ktoś musi stąpić progi. Zwłaszcza ten duży.
Jako pierwsze ważne jest, by przejść do końca i pozbyć się potworków.
Czy inaczej już po nas.
Wracając rozbić żarówkę i dopiero aktywować grzybki. I wszyscy razem biec do bariery. Zdarzyło się, że ktoś wziął grzybki i zginął. Czas na odnowienie lub tylko jedna osoba zajęła się trzema potworkami i zginęła. I zdarzyło się również, tak jak teraz, że jeden gracz zginął wracając. W tym wypadku dobrym rozwiązaniem jest czekać w drugiej barierze na tego gracza i razem aktywować grzybki. W innym wypadku kolejne trzydzieści sekund zabiera czekanie na odrodzenie grzybków. Jak widzicie, Dino pisze siedem minut na bossa, ale tak naprawdę z powodu tutaj jednego upadku mamy już poniżej sześciu minut. Gdyby żaden błąd, który opisałam, nie pojawił się w grze, byłoby to około jedenastu minut na bossa.
Stawiamy flagę, biegniemy do bossa. Używamy tutaj całej pełnej mocy, tylko przez jednego gracza, więcej jest niepotrzebne, ponieważ aktywuje się bariera ochronna bossa. Pozbywamy się traszu.
Strażnik poległ.
Aktywujemy trzy dźwignie. Dobrze jest, gdy jedna osoba aktywuje dwie, a inna aktywuje ostatnią. To zawsze dodatkowe dziesięć sekund przy każdym okrążeniu. Jak wiecie, do bossa możemy dostać się trzema zejściami i to polecam. Gdy dwóch członków walczy po jednej stronie, wchodzę do innego zejścia i strzelam mu w plecy z rakiety. Nieważne, z której strony wchodzę, robię strzał i skaczę do góry. Ważne, by nie skupić się na ożywianiu sojuszników, jeśli zginą na dole. Nigdy nie wchodzimy we trzech w to samo wejście.
Strażnik poległ. Strażnik poległ.
Gdy mam już naładowaną swoją pełną moc, skaczę najbliżej bossa i korzystam z niej. Wiedząc, że nie uda mi się uciec, ryzykuję biegnąc po dolnym poziomie do innego wyjścia.
Strażnik poległ.
Bardzo często skaczę, by uderzyć w bossa skarbnicą. Skaczę na dół, strzelam i skaczę ponownie do góry. Podczas czyszczenia traszu nigdy nie stoję w jednym miejscu, jednak chowam się w rogach.
Strażnik poległ.
Staram się nie używać uzdrawiania i strzelać w każdą możliwą stronę. Uzdrawianie trzymam do zainicjowania drugiego chłodzenia na palącej podłodze.
Strażnik poległ.
I był to najgorszy czas przejścia tej misji na masterze. Ostatnie dziesięć sekund udało się, a i tak otrzymałam triumf najlepszy czas w danym tygodniu. Za przejście możecie uzyskać katalizator do naszego umarlaka. Pomimo tego, że mam słabą ochronę, nigdy nie było mi to aż tak potrzebne, gdyż używam uników i tym podobnych, chowam się. Zginęłam dwa razy, raz przez rakietę, którą sama wycelowałam innemu graczowi nagle w głowę i drugi raz po zabiciu bossa, po postawieniu bucików w płomieniach. Mam nadzieję, że opis tego schematu gry pomoże Wam przejść misję na czas z dużą ilością dodatkowego czasu, bez znaczenia czy gracie z mikrofonem czy bez, gdy jedna osoba zna zasady i nawet jeśli ktoś się gubi, zrobicie to po prostu na czas.
Wiedziałem, że nie powinnam tam być.
Pozdrawiam i zapraszam.